Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest druga część pielęgnacji twarzy, czyli tego poprzedniego filmu, ale dzisiaj zrobi się troszeczkę poważniej, bo dzisiaj wiedzie ciężki sprzęt. <laughs> Nie no, tak poważnie. Mam Wam trochę rzeczy do pokazania. Mam Wam trochę rzeczy do pokazania, ale nie mam siły, serio. Pierwsze i najważniejsze, opaska. Bez opaski do włosów nie zrobicie nic. <laughs> Także pierwsze co, to pamiętajcie, moje drogie, zaopatrujemy się w opaskę do włosów. Nie wiem, najpierw Wam pokażę chyba kosmetyki, które tutaj mam, bo nie wiem, czy wiecie, ale jestem ogromną fanką maseczek do twarzy. Niestety moje ulubione też już zostały wycofane, podobnie jak ta seria z Bielendy. I maseczki też były z Bielendy. I to były moje ukochane, najukochańsze i najcudowniejsze. Były w czterech wersjach, może pamiętacie, to były maseczki takie w płachcie. Była panda, chyba mops, kot, coś tam jeszcze. Więc pandeczka dawała radę super, ale została wycofana. Ja tutaj mam przygotowane maseczki, które Wam najpierw właśnie pokażę, bo nie wiem, czy uwierzycie, czy nie. Mam tutaj tak. To jest taki pełnowymiarowy produkt w tubce, którego ja... Poczekajcie, bo nie wiem, który. Ta szara. Ta szara jest super, ale musicie ją bez przerwy pryskać i moczyć. Generalnie bardzo ściąga skórę przy zasychaniu i po zmyciu też możecie mieć uczucie takiej właśnie ściągniętej skóry, ale jak dla mnie daje radę, to jest Avon. Tej używam troszeczkę rzadziej, ona jest z białą herbatą. Też Avon. Generalnie najulubieńsze nie są, ale teraz uwaga, bo teraz Wam pokażę coś, co Was może zaskoczyć, ale maseczki, które mi się ostatnio najlepiej sprawdzają, to są maseczki z tego Niuki, Nikui, nie wiem jak to przeczytać, ale to jest Biedra. <laughs> Także ostatnio je gdzieś widziałam. Nie we wszystkich Biedronkach są dostępne i nie wszystkie. I to jest taka maseczka, one są w takich saszetkach. Jest kilka wersji. Tutaj jest ta z glinką akurat. Tu jest glinka wzmacniająca, tutaj detoksynująca. One są, tu jest 95, tu 97% składników pochodzenia naturalnego i one są na kilka użyć.
W zależności od tego, jaka to maseczka, ale i jedna, i druga daje radę. Ja Wam je pokażę na zbliżeniu, bo tutaj mamy tak. Ta różowa jest wzmacniająca maseczka do twarzy, różowa glinka, nasiona kasztanowca do cery suchej i zmęczonej. Ta jest natomiast detoksynująca, czarna glinka, olej acai, cera problematyczna i trądzikowa. I powiem Wam, że jak dla mnie to one zdają najlepiej egzamin ostatnio. Kolejna seria to była ta Let's Glow. To jest dokładnie to samo, tylko one są po prostu, wiecie, mają różne serie. Let's Glow i tu mam tak, przeciwstarzeniową Peel Off ze złotem koloidalnym i tutaj mam rozświetlającą Peel Off ekstrakt z perły. Również na kilka użyć, obie są takie, wiecie, do ściągania, peel offy. Dla mnie super. I tutaj mam jedną <laughs> bez korka w ogóle. To jest seria z kolei Vegi. Przeciwstarzeniowa maseczka do twarzy, dynia imbir, a tutaj mam nawilżająca marchewka i morela. Oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, są wegańskie. Również ze składników naturalnych. Na kilka użyć, ale co Wam chciałam powiedzieć, to są generalnie maseczki, aczkolwiek ja ich często używam też na noc jako kremu. <laughs> Po prostu jakby się już nie chce ich zmywać, to wklepuję tą resztę. Więc jeśli się zastanawiacie nad maseczkami z Biedry, to ja mega polecam. Nie są drogie, naprawdę starczają na dużo czasu. Tutaj mam Bielendę i to jest jakiś Crystal Glow. Wrzucałam chyba te maseczki, ja ich nie używałam. Wrzucałam te maseczki właśnie do boksu konkursowego chyba rok temu. Ja nie używałam, więc Wam nie powiem. Ale widzę, że jest wegańska, nietestowana na zwierzętach. Oczywiście będzie na przebitkach zbliżenie, żebyście się nie martwiły. Tutaj mam kawałek uzdrowiska, które Wam pokazywałam w poprzednim filmie. Ja kocham w ogóle tą markę, więc maseczka nawet jakby była do dupy, to ja i tak jestem zachwycona. <laughs> Nie, żartuję. Żartuję, żartuję, nie polecam Wam gówna. Powiem Wam, że maseczka jest spoko, jeśli chodzi o działanie, aczkolwiek musicie uważać, żeby się nie ubrudzić. Ona ma taki kolor, taki ceglany i bardzo wszystko brudzi dookoła, także trzeba na nią uważać. Tutaj mam, one są dwie takie same. Miałam fioletową, ale nie wiem, co się z nią stało. Maseczka w płacie, cera matowa ziemista niedotleniona z Facebooma. Również je bardzo uwielbiam. I tą fioletową, i tą różową. I zaraz Wam pokażę, do czego właśnie najlepiej takie maseczki w płacie.
Co jeszcze tutaj mam? Generalnie zaczniemy sobie od najprostszej rzeczy, jaką jest płytka i roller. To zapewne widziała każda z Was. I teraz, jeśli chodzi o moją opinię na temat tych dwóch rzeczy, to tak, roller super, płytka super, jeśli się je wsadzi do lodówki i ten efekt chłodzenia daje nam automatycznie takie ukojenie i taką ulgę, ale z drugiej strony trochę strata kasy, dlatego że to samo możecie zrobić rękami, bo to jest, wiecie, uświadomiła mi to znajoma i w sumie sobie myślę, no faktycznie, nie? Oprócz tego zimna, no to nic nie różni się od takiego ręcznego, normalnego masażu, jak jest na przykład Kobido, co nie? Bo macie, ja Wam zademonstruję, jak macie ten ruch, to macie ten sam ruch tutaj, prawda? Więc na to samo wychodzi. Co widziałam na internetach, to widziałam coś takiego, tak nie robimy, masujemy w jedną stronę. To też myślałam, że wszyscy wiedzą, okazuje się, że nie. Masujemy w jedną stronę w kierunku węzłów chłonnych. Jeżeli to jest szyja i tutaj żuchwa, masujemy w dół. Jeżeli masujemy od brody, masujemy w stronę ucha i tak dalej, i tak dalej. Można sobie popatrzeć, są tutoriale, ja ich nie będę robić u siebie. Generalnie czasami sobie użyję. Płytkę zwykle na olejek, roller zwykle na maseczkę, właśnie w płacie. Ale jak dla mnie strata kasy. Serio. Co dalej? Co dalej? Co dalej? Tutaj mam... Może Wam pokażę naprzemiennie, żeby nie było. Tu mam odkrycie roku, również z polecenia tej samej osoby, która mi uświadomiła ten roller i tą płytkę. Bańki do twarzy. Ewy Schmidt. Możecie je dostać na spokojnie w Rossmannie za 15 zł. I macie tutaj ogólnie wszystko wytłumaczone, jak i co masować. Mamy jedną, taką większą, ona jest na te okolice. Tutaj możecie sobie regulować oczywiście ciśnienie, nie wiem czy pojedzie. Chyba nie pojedzie, bez olejku. I macie taką mniejszą. Ona jest tutaj na te okolice właśnie koło oczu raczej. Widziałam, jest super tutorial, ktoś ma na YouTubie, jak masować się bańkami chińskimi do twarzy. I teraz uwaga, bo teraz wjeżdża znowu pielęgnacja. Co do tego używam? Tutaj mam cały arsenał po prostu z Nacomi. Jeszcze Wam jednej rzeczy nie pokazałam, ale to za chwilę. Tu mam cały arsenał z Nacomi. Mam tak, olej kokosowy nierafinowany, Naturalne masło shea lub tutaj mam olejek makadamia. I jeśli chodzi o olejek, to jest mój faworyt. Z olejem kokosowym to różnie bywa, bo wiecie, olej kokosowy zachowuje się w zależności od temperatury na zewnątrz, więc czasami trzeba sobie go rozpuścić najzwyczajniej w świecie. Masło shea, tak samo jak olej w sumie <clears throat> kokosowy. Ale olejek makadamia zdaje super egzamin, więc ja sobie smaruję najpierw twarz właśnie tym olejkiem, a później jadę najlepiej tak 10 minut. Przynajmniej tak jest napisane na opakowaniu. Powiem Wam, że widziałam gdzieś na necie fajne właśnie efekty po tym. I faktycznie skóra jest taka, wiecie, napięta, taka promienna. Poczekajcie, muszę się napić, bo mi <laughs> zaschło w gardle. <laughs> Cześć, Mysiu! Chodź. Chodź. Jestem. Skóra jest naprawdę taka promienna, taka, wiecie, rześka. Takie macie ładne rumieńce i w ogóle. I jeśli chodzi o takie stosowanie na dłużej, dla mnie super. Ja jestem zachwycona i bez przerwy sobie tam gdzieś, wiecie, jadę. Nawet jak mi się nudzi i nie mam co robić, to po prostu gdzieś tam się masuję. Jest taka, nie umiem Wam tego wyjaśnić, jest takie, wiecie, takie uczucie takiego napięcia, jak po botoksie, jakbyście wyszły <laughs> takie, wiecie, nowe. Także polecam. Generalnie najlepiej zapytać, gdzie one leżą, bo w każdym rozku leżą gdzie indziej <clears throat> na półce. A oczywiście Wam tutaj wrzucę i instruktaż, i działanie. 15 zł dla mnie sztos. Dobra, teraz z mniej polecanych rzeczy. Zamówiłam coś takiego na Shein. To jest takie urządzenko. Nie wiem, czy będziecie widzieć, mam strasznie dupiate światło. To jest takie urządzonko. Generalnie do oczyszczenia twarzy. I słuchajcie, jeśli chodzi o oczyszczenie twarzy, super, naprawdę. Te zaskórniki tutaj widać, wszystko, wiecie, ładnie wyciąga. Ja mam jeszcze w ogóle w takim cukierkowym kolorze, patrzcie. Piękniusie. Tutaj macie różne nakładki na ten sprzęt. On chodzi, aha, on jest ładowany kabelkiem USB. Zapomniałam już o tym. Tu są jakieś gąbki. Tylko nie bardzo wiem, do czego one są i może gdybym wiedziała, to bym sobie nie robiła krzywdy tym urządzeniem. Bo jeśli chodzi o to wyciąganie ze skórników, działa na trzech mocach w ogóle ten sprzęt.
Nie wiem, czy będziecie widzieć, chciałam Wam zademonstrować. To nie jest jakieś super mocne, wiecie, ale generalnie w ten sposób działa spoko, bo nie zasysa tej skóry tak bardzo. Ale już w ten sposób, jakbyście chcieli sobie pociągnąć, ała, no właśnie, to te końcówki tu przy tych plastikach, one są strasznie ostre i nie wiem właśnie, czy może te gąbeczki się nie nakłada. Jeśli wiecie, to dajcie mi znać, bo ja tu nie ogarniam instrukcji, nie wiem, do czego to służy. Myślałam szczerze, że do czyszczenia. Serio, tak myślałam. Ale może się mylę. Nie, no powiem Wam szczerze, że ja nie ogarniam tego za bardzo, nie? A może to się tu nakłada? Nie, tu są te uszczelki, a te gąbki nie wiem do czego. Jak macie to urządzenie, to dajcie mi znać, bo generalnie jeśli chodzi o czyszczenie twarzy, to super wyciąga te zaskórniki, faktycznie widać. Aczkolwiek, wiecie, miałam całą porysowaną twarz, nie wiem, czy będziecie to teraz widzieć, ale zaraz Wam zademonstruję. Zademonstruję Wam to z bliska, żebyście widzieli, że tak jest spoko. A jak pociągnę, ja wcale tego nie dociskam, ja to trzymam naprawdę lekko, to się dzieje coś takiego. I na twarzy dzieje się dokładnie to samo. Także ja nie jestem zwolenniczką tego sprzętu, ale wygląda nieźle. Także może faktycznie coś robię nie tak. Będę wdzięczna za każdą pomoc, za każdą uwagę. I teraz coś z rzeczy przyjemniejszych. Mam tutaj jeszcze jedno urządzonko. To jest 3D Sonic Face Massager. Poprawia mikrokrążenie krwi, zmniejsza zmarszczki, przebarwienia skóry. Wygląda tak. Kosztuje całe 4 dyszki w Rossmannie. Tak. W Rossmannie. Oczywiście zrobię Wam zbliżenie. W ogóle super jest to, że to urządzonko jest wodoodporne. Ja sobie właśnie używam go na te maseczki w płacie. Działa genialnie. Tutaj jest napisane, że można używać na wszystkie części ciała. Jest owal twarzy, szyja, ramiona, łydki, talia, pośladki. Aczkolwiek jeśli chodzi o na przykład nogi, bo ja mam tak zmęczone mięśnie nóg, że też mam multum sprzętu <laughs> takiego do masowania. Pokażę Wam w kolejnym może filmie. Więc jeśli chodzi o nogi i jakieś na przykład masowanie, tak wiecie, na tej mocy, nie wiem, czy będziecie to widzieć, To jest po prostu takie wibrowanie i oprócz tego jeszcze się obraca dookoła, może będziecie widzieć. No, w każdym bądź razie na tej mocy na moje zmęczone mięśnie nóg nie działa, ale do twarzy jest mega, bo że to jest takie relaksujące, uwielbiam. I najlepsze jest to, że jest wodoodporny, więc możecie sobie na przykład, nie wiem, pod prysznicem myć twarz i masować, więc on się nie zaleje. No i tak jak wspomniałam, w Rossmannie całe 4 dyszki, więc myślę, że warto, jeśli chodzi o taki fajniejszy sprzęt. Jeszcze jedna rzecz mi tutaj została i Wam zrobię przebitki takie, żebyście mogły sobie to pooglądać wszystko z bliska. To wyjmuję, żeby nie było tak jak ostatnio. To. Dobra, a tu mi została oczywiście z Facebooma gumowa maska algowa Peel Off. I ona jest w takim, wiecie, powiem Wam, że to jest moja trzecia maska od nich i ja nie umiem tego zrobić. <laughs> Kocham, kocham w ogóle zapach tych produktów ich, ona jest taka w proszku. Kocham zapach tych produktów, aczkolwiek nie potrafię ich rozrobić. Nie działa to u mnie tak, jak powinno. Więc też możecie dać mi znać, jeśli wiecie. I co? I pokazuję Wam już te rzeczy z bliska. Najpierw Wam pokażę te kosmetyki. Generalnie to jest podstawa, to jest już moja druga opaska. Powiem Wam, że ten, kto ją wymyślił, powinien dostać jakąś normalnie Nagrodę Nobla za to, bo nienawidzę po prostu przylepiania się wszystkich baby hairów do maseczek. Także maska odkładamy na bok, mam nadzieję, że Tajga nie zje. I tu mamy tą maseczkę, no połowę maseczki uzdrowiska. Tutaj mamy te w płacie. Tutaj jest ta Bielenda, której nie używałam. Tu mamy tak, Planet Spa z Avonu. Tutaj mamy kolejną z Avonu. I tu mamy te tylko, wiecie, musicie mi wybaczyć, bo to na przykład nie ma korka. Tutaj jest ta wegańska, poczekajcie, coś mi tu nie ostrzy. Tu są obie wegańskie. Biedronkowe. Wyglądają tak. Tutaj mamy biedronkowe te Let's Glow. Nie wiem, czy będziecie tutaj widzieć, bo tu jest taki drobny napis. I tutaj są te z glinką. Te z glinką są super. Wydaje mi się, że o wiele lepsze niż te z Avonu.
Proszę bardzo. I lecimy dalej. Tutaj roller, płytka, każdy wie jak wygląda. Tutaj mam te bańki. One wyglądają tak. Tu jest ta druga w środku. I już Wam pokazuję opakowanie. Tutaj macie... Oj, o. Do czego służą? A tutaj jak? Co my tu mamy? Aha, tutaj do tych baniek, od razu jak przy nich jesteśmy, Wam pokażę. Nacomi olej kokosowy, Nacomi masło i tutaj moje ulubione olejek makadamia. Tu mamy jeszcze tą maseczkę z Facebooka, której ja nigdy nie potrafię rozrobić, że tak powiem, tak jak się należy. Także tak. A tu mamy to <laughs> urządzonko piekielne. Widzicie? Tutaj mam zestaw. Czekajcie, gdzie on był? Tutaj. Tu mam zestaw takich gąbeczek i gumeczek w środku i nie wiem za bardzo do czego to służy. Dajcie mi znać, please. I to urządzonko, które Wam pokazywałam ostatnio. To jest w ogóle wynalazek stulecia jak dla mnie. I ono się prezentuje. Tak, baterię sobie musicie dokupić, bo nie ma w zestawie, od razu mówię. I z tych rzeczy do pielęgnacji aktualnie byłoby to na tyle. Jeśli coś mi się urodzi nowego, na pewno dam Wam znać. I widzimy się w kolejnym odcinku.